Witam bardzo serdecznie w czytaniu wiosennym. E, czytanie to będzie miało charakter miłosny, to znaczy, to znaczy postaram się sprawdzić, czego możecie się spodziewać w miłości w okresie od kwietnia do czerwca. E, I oczywiście e, czytanie będzie podzielone na osoby samotne oraz osoby w związkach. Zapraszam serdecznie. Na stole leżą dwie talie kart, a każda talia to osobna grupa. Grupa pierwsza oraz grupa druga. Zastanów się teraz, z której talii chcesz usłyszeć czytanie dla siebie. Jeśli decyzja została podjęta, to ja przechodzę do czytania dla grupy numer jeden. Karty pokażcie proszę, co w miłości, w związkach może spotkać osoby, które wybrały grupę numer jeden w miesiącach kwiecień, maj, czerwiec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak będą wyglądały sprawy uczuciowe, sprawy związane zwią- ze związkami wiosną od kwietnia do czerwca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Kwiecień. Rydwan, dziewiątka kielichów, rycerz monet. Maj, trójka monet, ósemka monet i dziesiątka buław oraz czerwiec, świat, dwójka mieczy i paź buław. Więc najpierw zaczniemy od singli. Single kwiecień.
To będzie okres w Twoim życiu, w którym bardzo mocno będziesz cieszyć się życiem. Będziesz chwytać każdy dzień, wszystkie szanse, które pojawią się na Twojej drodze. Będziesz czerpać z życia garściami. To będzie bardzo przyjemny czas. Być może w kwietniu gdzieś sobie wyjedziesz i na wyjeździe tym możliwe jest poznanie jakiejś osoby z trygonu Ziemi, to znaczy byk, panna, koziorożec. I możliwe, że zaszalejesz na tym wyjeździe. To znaczy widzę tutaj możliwość jakiegoś krótkiego, przelotnego romansu, z którego prawdopodobnie skorzystasz. W maju natomiast um, chyba nie w głowie Ci będą ani romanse, miłostki, ani związki. Myślę, że bardziej skupisz się na, um, na pracy, na finansach, na obowiązkach dnia codziennego, obowiązkach domowych. Myślę, że czeka Cię bardzo dużo pracy w tym okresie. Stąd też możesz czuć się um, zmęczony, zmęczona zarówno fizycznie, jak i psychicznie. I po prostu sprawy uczuciowe w tym okresie, myślę, zejdą na drugi plan. W czerwcu natomiast możesz wejść na jakiś nowy etap swojego życia. Może stwierdzisz, że czas zakończyć um, życie singla, singielki, zamknąć ten etap i ruszyć y, w stronę związków. Możliwe, że wyjedziesz gdzieś za granicę i tam poznasz kogoś z trygonu um, ognia, to znaczy baran, lew y, lub strzelec. Albo poznasz w tym okresie kogoś z zagranicy, może przez internet lub jakiegoś obcokrajowca właśnie z tego trygonu. Jednak myślę, że Ty bardzo będziesz się zastanawiać, co z tą znajomością dalej zrobić, czy kontynuować to, czy nie, czy wejść w to, czy nie. Jednak szanse na, żeby ta znajomość się rozwinęła, jak najbardziej są.
Stałe związki. <clears throat> Kwiecień. Kwiecień to będzie czas, w którym myślę będziecie spędzać razem z partnerem dużo czasu, może gdzieś sobie pojedziecie, a może po prostu będziecie w jakiś sposób aktywnie spędzać razem czas. Będziecie cieszyć się chwilą, będziecie cieszyć się swoją obecnością. To będzie czas stabilizacji, miło spędzonych chwil. Wykorzystaj ten czas na relaks, na odpoczynek i przyjemność, ponieważ już w maju myślę, że będziesz musiał, musiała dość ostro wziąć się do pracy. Um, I tu nie chodzi o pracę nad związkiem, a raczej o mm, pracę zawodową oraz sprawy y, związane z życiem y, codziennym. Y, możliwe, że z jakichś względów będziesz musiał, musiała się dokształcać y, lub też y, wziąć udział w jakimś szkoleniu, kursie. I to w jakiś sposób odbije się na Twoim związku, ponieważ możesz czuć się zmęczony, zmęczona, jakby sprawy uczuciowe będą zepchnięte trochę na <clears throat> boczny tor. Jednak myślę, że sobie odbijecie to w czerwcu, ponieważ bardzo możliwe, że wyjedziecie gdzieś na urlop, gdzieś dalej, nawet za granicę. I to będzie czas, w którym znowu będziecie spędzać wiele chwil razem, będziecie dużo rozmawiać i myślę, że ta komunikacja będzie na naprawdę bardzo, bardzo dobrym poziomie. Poza tym myślę, że znowu tutaj zapłonie taki ogień między Wami. Będzie naprawdę miło, będziecie się dogadywać. I myślę, że to będzie bardzo fajnie spędzony czas, tym bardziej, że mm, przyda Wam się obojgu odpoczynek po tym trudnym maju. Ślicznie dziękuję wszystkim osobom, które wybrały grupę numer jeden za uwagę. Życzę Wam wszystkiego dobrego i wspaniałej wiosny. A ja przechodzę do czytania dla grupy numer dwa.
Karty pokażcie mi proszę, <clears throat> co takiego może się wydarzyć w sprawach uczuciowych, w związkach, w relacjach w kwietniu, maju oraz czerwcu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego u osób, które wybrały grupę numer dwa. Wiosna, kwiecień, maj, czerwiec. Co takiego przyniesie osobom, które wybrały grupę numer dwa w sprawach uczuciowych, w związkach, w relacjach? Karty pokażcie, proszę. Kwiecień. Król buław, trójka monet, szóstka kielichów, maj. Giermek buław, ósemka monet, siódemka buław i czerwiec, dziesiątka mieczy, ósemka mieczy mm. oraz król monet. Single. W kwietniu na jakimś wyjeździe służbowym, szkoleniu możesz spotkać kogoś yy, i ten ktoś, mam wrażenie, że będzie z Twojego otoczenia, to znaczy to może być ktoś z Twojej yy, pracy. To może być nawet jakiś yy, przełożony, ktoś yy, wyżej rangą, powiedzmy, yy, od Ciebie. I możecie mieć takie wrażenie, że, yy, że łączy Was jakaś taka wyjątkowa więź. To znaczy, z jednej strony ta osoba w jakiś sposób będzie Cię pociągać fizycznie, ponieważ myślę, że będzie emanowała naprawdę taką dużą energią, um, seksapilem, będzie przyciągać, um, będzie naprawdę bardzo, bardzo magnetycznie na Ciebie działać. Ale z drugiej strony myślę, że połączy Was także taka więź um, duchowa. To znaczy możecie mieć po, takie poczucie, że znacie się naprawdę od dawna, że tak naprawdę um, możecie rozmawiać o wszystkim i że jesteście takimi bratnimi duszami. To, co Was połączy, będzie naprawdę mm, czymś niezwykłym. I ta znajomość z kwietnia, mam wrażenie, że przeniesie się także na maj.
<clears throat> Być może tutaj mocno będziecie nad tą relacją pracować, nad rozwojem jej. Jednak myślę, że ta relacja będzie trudna, ponieważ tutaj widzę jakąś presję otoczenia, czyli Wy będziecie musieli, albo Ty będziesz musiał, musiała w jakiś sposób um, przeciwsta- przeciwstawić się otoczeniu, walczyć y, o tą relację. Y, I to właśnie może być związane z tym, że to będzie jakaś y, osoba z Twojego miejsca pracy i to będzie osoba mm, jakaś wyższa rangą, mm, jakiś przełożony, przełożona. Stąd też właśnie mogą wynikać takie problemy. I niestety w czerwcu wydaje mi się, że um, ta relacja się zakończy. I to może być związane z tym, to może um, powodem tego może być lęk o utratę pracy, lęk przed utratą pozycji materialnej i ogólnie pozycji w miejscu pracy, czyli to może się wiązać z Twoim lękiem, że przez to, że nawiążesz bliższą relację z kimś wyżej w pracy, że stracisz pracę po prostu, że Cię zwolnią z tego tytułu, lub tu może chodzić o tą drugą stronę, że ta druga strona będzie się bała po prostu utraty jakby stanowiska przez to, że wdała się w jakąś bliższą relację z kimś z miejsca pracy. Stałe związki. Kwiecień. Myślę, że z partnerem, z partnerką, z jakichś względów będziesz zmuszony, zmuszona pracować nad związkiem. To znaczy coś się w tym waszym związku takiego dzieje, że będziecie musieli się skupić na jakiejś takiej odbudowie, na pracy. Z tym, że w Twoim życiu, w Waszym życiu może pojawić się ktoś z przeszłości i myślę, że ten ktoś nie ułatwi sprawy i nie ułatwi tutaj tego, co między Wami jest. W maju y, dalej będziecie się starać to odbudować, mocno y, będziecie zajmować się tutaj właśnie sprawami domowymi.
To będzie nie, jednak nieco utrudnione, ponieważ mogą się mieszać osoby trzecie do tego wszystkiego. To będzie czas Waszej walki, walki o związek, walki o, o przyszłość tej relacji, ale właśnie osoby trzecie nie będą tutaj ułatwiały sprawy. Mam też wrażenie, że to, ta osoba z przeszłości może tutaj nieco namieszać. I niestety bardzo możliwe, że w czerwcu będzie miało miejsce, mm, będzie miała miejsce jakaś bardzo ostra kłótnia, która no niestety może skończyć się rozstaniem, zakończeniem związku i, i odejściem partnera, partnerki. I Ty możesz mieć poczucie, że mm, świat po prostu runął Ci na głowę, wszystko się zawaliło. No to będzie, no nie ukrywajmy, na pewno trudny czas dla Ciebie. Jednak tutaj na końcu rozkładu jest karta stabilizacji, król monet. Więc yy, mam wrażenie, że to jednak nie będzie definitywny koniec, że, że Wy do siebie jednak wrócicie. Um, Postarajcie się porozmawiać, ale porozmawiać, gdy trochę ochłoniecie. Mam nadzieję, że ta rozmowa przyniesie jakieś wyjście z sytuacji i że jednak uda się uratować ten związek. Tego Ci życzę. Ślicznie dziękuję grupie numer dwa za uwagę. Życzę Wam wszystkiego dobrego na tę wiosnę. Ślicznie dziękuję wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze. Oczywiście proszę o kolejne i do usłyszenia.